Wraz z youtuberami zorganizowaliśmy konkurs na Gutnefa czarny laminat o wartości prawie 500 zł. Aby go wygrać, wystarczy, że zasubskrybujesz każdego twórcę oraz skomentujesz i zalajkujesz film, do którego link znajdziesz w opisie. Losowanie odbędzie się 28 lutego na kanale konkursowym. Powodzenia!
Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na Case Dropie i pootwieramy sobie skrzyneczki 50% knife. Mamy sobie 4300 zł i będziemy sobie otwierać dokładnie te oto skrzyneczki. Wydaje mi się, że po dwie będziemy sobie otwierać na sam start. Dźwięki mam wyciszone oczywiście, bo ze streama. I zobaczymy sobie, ile nam noży poleci. No na sam start nie ma noży. Zostawimy sobie oczywiście wszystkie te skinki, co wylecą. I pójdziemy sobie z tym na upgradera. Dobra, lecimy sobie. Teraz może jakiś nóż. I mamy pierwszy nożyk z czterech skrzynek. 271. Zobaczymy, czy wyjdziemy na plus. 4300, pamiętam, to będzie chyba około 40 skrzynek, chyba o ile się nie mylę. Jakoś tak. Wydaje mi się, że będzie około 40 skrzynek, prawie, albo 39 jakoś tak. No i mam nadzieję, że po prostu wyjdę na plus, no ale 50% skrzynki, no to jest 50%, czyli połowa, że wyleci nóż, a tutaj na razie nam połowa nie leci tych noży, więc no ja nie wiem, o co chodzi. Może teraz mamy kolejnego guta, no to gucik, wydaje mi się, że on jest chyba no najtańszą kosą w tym zestawieniu. Ta M9 jest fajna i ten Huntsman też bym nie pogardził takim. No ale dobra, zobaczymy sobie, co teraz nam wyleci. Czy coś ciekawego? O, mamy Huntsmana, to już jest trzecia kosa, mi się wydaje. Chyba tak, i Huntsmanik jest po 331. Zobaczymy, czy wyjdziemy na plus z tego odcinka. Zostało nam 2900 zł. Dwie M9 teraz nam lecą, ale fajnie. Bardzo fajnie w sumie. No dobra, cyk, kolejne skrzyneczki. Co teraz nam poleci? Mamy ten, jak to się nazywa, kolejnego gucika, to też fajna opcja. Gucik, proszę bardzo. Czy coś kolejnego ciekawego nam wyleci? No tym razem dwie naklejki, no ale nie będę narzekał. Zawsze trzeba się cieszyć z tego, co się ma, no bo no mogłem w ogóle nie otwierać tych skrzynek i mogłem otwierać, nie wiem, speki i coś innego by mi leciało. 2000, czekajcie, 1900 zł mi jeszcze zostało. No dobra, to skoro 1900 zł mi zostało, to sobie otwieramy dalej i nie wiem, może będzie plusik, może nie. Zobaczymy, jak to się potoczy dalej. Cyk, kolejne skrzyneczki, czy coś dobrego teraz? Jakiś nożyk kolejny? No i znowu mamy guta, też fajnie.
Też fajnie. 271 znowu. No ten gucik chyba w innym stanie w tej skrzynce nie występuje, więc nic na to nie poradzę, że leci tak słabo. O, dwa guty. No mam nadzieję, że to będzie profit chyba. Mam nadzieję, że to będzie profit, ale nie wiem. Nie jestem pewien do końca. No ale zobaczymy, jak to będzie zaraz. Kolejny gucik. No dobra. Chyba, nie wiem, ósma, dziewiąta kosa już? Albo więcej. Nie liczę w sumie nawet. To nawet nie wiem, ile tych kos. Zobaczymy sobie. Kolejny gucik, no dobra. Te guty, no, zwracają nam dwie skrzynki, więc fajnie. Raz poleciały dwie M9, to też bardzo fajnie. Dobra, co teraz nam poleci? Dwie naklejeczki, no to już gorzej troszkę. Cyk. Ile jeszcze nam zostanie? Chyba potem będzie jedno otwarcie albo dwa. Ale dobra, kolejne dwa guty, więc fajnie, fajnie, bardzo fajnie. Ostatnie otwarcie mi zostanie, to idealnie. 27 zł zostanie na koncie, to chyba 20 razy to otwarłem, o ile się nie mylę. No i na sam koniec mamy dwie naklejeczki. Zobaczymy sobie, co nam teraz z tego poleci. I w ogóle zobaczymy sobie ekwipunek. Mamy 3757. Oznacza to malutką stratę. Weźmiemy sobie, ulepszymy skinki. Weźmiemy sobie od tych naklejeczek, no trzy strony naklejek, a ile kos mamy? 13 kosek, no to nie za dobrze, nie jest też źle. Mogło w każdym bądź razie mniej tych kosek polecieć. Dobra, razy 5 sobie damy. Kumicho Dragon. Niestety nie siedzi, no unlucky. Damy sobie kolejną stronę. Te M9 sobie zostawię w sumie, bo chętnie bym je wypłacił, wiecie? Chętnie bym taką M9 sobie wypłacił. Dobra, to też sobie damy razy 5. Kurde, już myślałem, że siądzie taki szkieleto knife. Dobra, a to sobie damy wszystko razy 2. Mam nadzieję, że tym razem to siądzie. 50%, 50,5% dokładnie. I czy to nam siedzi M9 Fade? Tak czy nie? Siedzi, dobra. Skoro to siedzi, to jeszcze bym zrobił AWP Fade. O. I tym upgrade'em zakończymy dzisiejszy odcinek, więc ja wam dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia w jutrzejszym filmie. Siemano!